Jaka to jest literka? Jaka to literka? I.
O.
I.
I.
Co to jest?
I. T.
A tutaj?
L. K.
Iguana. A to jest jaka literka?
Koniec. To jest.
Co to, jaka to jest literka? I.
I.
A co to jest?
Jesik.
Jeżyk. A tu?
Jagody.
Jagody. A jaka to jest literka?
K.
K. A co to jest?
Kwiatek.
Kwiatek. A tu?
Kula.
Kura. A tu?
Kap.
Krab. A to jest jaka literka?
Le.
L. Co to jest?
Iś.
A to?
Loty.
Lody. A tu?
Lew.
Lew. Jak robi lew?
Ne.
A to jaka literka?
Lew.
Eł. To jest co?
Jawka.
Ławka. A tu?
Busaj.
Łabędź. A tu?
Jabłek. Jasica.
Łasica. A to jest jaka literka? M.
My.
M. A to jest co?
Małpa.
Małpa. A to?
Homol.
Muchomor. A to jest jaka literka? N.
N.
A co to jest?
Niedźwiedź.
Niedźwiedź. A tu?
Jasiczki.
Tak. A jaka to jest literka?
O.
O. A co to jest?
Opos.
Opos. A tu?
Okoki zaczenia.
Ogórki, tak. A tu?
Oko.
Oko. A jaka to jest literka?
B.
P. A co to jest?
Bilat.
Pirat. A tu?
Pies.
Pies. A tu jest jaka literka? R.
L.
R. A co to jest?
Rękawiczki.
Rękawiczki. A tu?
Ryba.
Ryba. A tu?
Jak.
Rak. A co to za literka?
O.
S.
S.
A co to jest?
Serce.
Serce. A tu?
Samolot.
Samolot. A tu?
Serek.
Serek. A co to za literka?
To jest...
Ty.
Ty.
Ty. A co to jest?
Tukan.
Tukan. A tu?
Tygrys.
Tygrys. A to?
Tort.
Tort. Pięknie. A co to za literka?
U.
A kto to jest?
Ula.
Ula, tak.
Tak.
A to jest jaka literka?
Fu.
W.
F.
A to jest co?
Wróżka.
Wróżka. A tu?
Ryba.
Wieloryb.
Wieloryb.
Tak. A tutaj?
Wilk.
Wilk. A co to jest za literka?
Z.
Z. A co to jest?
Ziemia.
Ziemia. A to?
Zebra.
Zebra. A to?
Zamek.
Zamek. A co to za literka? Ż.
Ż.
Ż. Tak. A co to jest?
Żaba.
Żaba. A tu?
Szyka.
Żołądź.
Żołądź.
Tak, pięknie. Koniec.